Pościelot i elfy. Dziś pościelot zabierze Was do krainy elfów. Żeby się tam dostać, musicie zamienić się w elfa, bo ludzie nie mają tam wstępu. Wyobraźcie sobie, że na głowie macie szpiczastą czapeczkę. Jakiego jest koloru? Czy na czubku ma pompon? A może dzwoneczek? Na stopach macie zabawne buty z kręconymi czubkami. Czy skrzypią, kiedy poruszacie w nich stopami? Weźcie głęboki wdech. Niech wasz elfowy brzuszek zrobi się okrągły jak balonik. Wypuśćcie powietrze, podrywając pościelot z ziemi. Znów weźcie głęboki wdech i zróbcie wydech, żeby wznieść się jeszcze wyżej. Lecimy! Usiądźcie wygodnie i wyciągnijcie przed siebie nogi w rozkroku. Wasze elfowe ubranko jest trochę zakurzone, więc trzeba je oczyścić. Sięgnijcie do prawej stopy i omiećcie ją dłońmi, jakbyście chcieli zetrzeć z niej kurz. Przetrzyjcie też nogę między stopą i kolanem, kolano i udo. A teraz zajmijcie się drugą nogą. Teraz przetrzyjcie również ręce, brzuszek i klatkę piersiową. Nie zapomnijcie o głowie i czapce. Wasze ubranko lśni, ale jest jednak na was trochę za ciasne, więc trzeba je rozciągnąć. Oprzyjcie się z tyłu na łokciach i podnieście prawą nogę w górę. Zginajcie ją w kolanie. Kręćcie i wyginajcie. Musicie rozciągnąć przyciasne rajtuzy. Kiedy w końcu rozciągniecie prawą nogę, odłóżcie nogę i zróbcie to samo drugą. Kiedy skończycie, zajmijcie się rozciąganiem rękawów elfowego kubraczka. Wyciągajcie ręce na boki i do góry, kręćcie nimi i wyginajcie, aż rękawy naprawdę zrobią się luźniejsze. Rozciągnijcie też przód kubraczka. Wypnijcie pierś do przodu, jakbyście chcieli porozrywać guziki i cofnijcie barki do tyłu. A teraz rozciągnijcie tył. Skulcie się i pochylcie do przodu. Niech trzeszczą szwy na plecach. Zrobiło się wam wygodniej? Na koniec sięgnijcie rękami do czubka swojej czapki. Jest naprawdę bardzo wysoka. Kiedy się zmęczycie, opuśćcie ręce i spróbujcie jeszcze raz. Może uda się wam zadzwonić dzwoneczkiem przypiętym na samym jej koniuszku. Sprawdźcie, czy działa. A teraz połóżcie się wygodnie na plecach i spójrzcie w niebo. Popatrzcie, jak spokojnie płyną po nim chmury. Jest wam miło i wygodnie. Ciepłe elfowe ubranko idealnie na was leży. Nabierzcie powietrza w płuca i spróbujcie delikatnie rozdmuchać unoszące się nad wami obłoczki. Lądujemy.